Juanita u mnie dopiero w szczycie kwitnienia. Oglądałam dzisiaj film pana Chyżego. U nich już na Podkarpaciu te róże powoli przekwitają. U mnie mają masę pąków jeszcze nie rozkwitniętych. Ona w tym roku była cięta bardzo, bardzo nisko, bo potrafi dorastać nawet do 6 metrów rozpiętości. Ma po 3 metrowe pędy, jak się jej tutaj nie skontroluje. Nie mam dla niej tyle miejsca. I widać, jak tutaj się na niej <clears throat> uwijają owady, chociaż w tej chwili już skryło się słońce, zaczęło wiać i tych owadów jest mniej. W tle knirps, który również rozkwita później, który dopiero zaczyna rozkwitać. A tam dalej już pokazywana wcześniej Matchpoint i biała kanadyjka Louise Bugnet. Zaczynają kwitnąć już powoli lawendy, więc widok rano, o, w słoneczku wygląda to w ten sposób.